Wydarzenie było mega fajne pod tym względem właśnie, że nauczyliśmy się tutaj, jak wyciągać informacje, które są tak na dobrą sprawę zawarte w samej aplikacji, do których no nie mamy niby dostępu. Jednak jeśli będziemy fajnie manipulowali danymi, no to możemy się jakby do nich dostać, więc to było takie w ogóle zupełnie inne spojrzenie na to, zupełnie inna perspektywa. No i wszystko tutaj zostało wytłumaczone, więc pod tym względem fajna bardzo sprawa, mega super zabawa, super świetni ludzie, poznajesz nowych ludzi z otoczenia, z całej community, więc pod tym względem jest to genialne. No i sam fakt, że no liczy się tak na dobrą sprawę na sam koniec dobra zabawa, która moim zdaniem była tutaj świetna i rewelacyjna, więc zdecydowanie polecam. Zdecydowanie mogę w ogóle ten event polecić ludziom, którzy w przyszłości zastanawiają się, jeśli nie mają jakiegoś doświadczenia, czy chcieliby w ogóle przyjść, ale nie są pewni, no to zdecydowanie. Dowiedziałem się dzisiaj sporo nowych rzeczy, między innymi właśnie to, że co jest best practice oczywiście, czyli ustawianie access rules na entity, że faktycznie to ma mega duży impact w ogóle na to, jak będą dane obsługiwane w samej aplikacji, czy osoby z zewnątrz będą miały do tego dostęp, czy też nie. Jasne, jak najbardziej. W ogóle no, sam fakt, że mogłem nabyć to doświadczenie i przyda mi się zdecydowanie w przyszłym roku, no bo jeśli popatrzymy na leaderboards, no to faktycznie są tam ludzie, którzy mają umiejętności, którzy pewnie zajmują się tym na co dzień, ale no jest taki z mojej strony trochę brakowało po prostu mi jakby tej wiedzy, którą no, chcę nabyć, nie? Więc w przyszłym roku na pewno się do tego bardziej przygotuję, no i będę chciał zawalczyć o podium. No.